Świat nie zapomina o Janie Pawle II. Ta nowa wystawa działa dopiero od roku, od kwietnia ubiegłego roku i z punktu widzenia tego dziesięciolecia mijającego teraz, no to był rok szczególny, bo to był rok kanonizacji, ale widać było, że takie miejsce jak dom rodzinny w Wadowicach jest miejscem ważnym. Mieliśmy w ciągu roku ponad 236 tysięcy odwiedzających z 94 krajów. Więc to jest przekrój całego świata, ze wszystkich zamieszkałych kontynentów. W pierwszej dziesiątce byli oczywiście Włosi, później Francuzi, Hiszpanie, Słowacy, Amerykanie ze Stanów Zjednoczonych, ale w tej samej pierwszej dziesiątce byli Brazylijczycy i ludzie z Filipin. Te cztery kontynenty już w pierwszej dziesiątce. To byli w większości ludzie, widać ci z zagranicy, którzy pamiętają spotkania, własne spotkania z Janem Pawłem II. Mają możliwość też odszukania się, niektórzy to robią na zdjęciach na takiej dużej ścianie multimedialnej, gdzie prezentujemy wszystkie pielgrzymki zagraniczne, to znaczy poza granice Włoch. Niektórzy się tam znajdują, cieszą się, przeżywają jakby ponowne spotkanie z Janem Pawłem II. Grób jest miejscem szczególnym, ale takim końcowym jakby życiorysu nawet świętego. Natomiast ta opowieść, którą my snujemy o Janie Pawle II w Wadowicach, w muzeum, jest opowieścią całościową o całym życiu. Oczywiście priorytetem, który sobie stawiamy, są korzenie życiowe Jana Pawła II, żeby pomóc ludziom przyjeżdżającym i pamiętającym go z telewizji albo właśnie z tych spotkań wielkich, żeby mogli zapoznać się z korzeniami, dlaczego był takim, jakim był. W tej chwili usiłujemy jako priorytet realizować wydobywanie, zdobywanie, pokazywanie światu tych opowieści, tych wspomnień, ludzi, którzy pamiętają Ojca Świętego. Dlatego niezapomniany tytuł, nowy tytuł, nie taki jak w wersji włoskiej, niezapomniany dlatego, że ci opowiadający o Janie Pawle II, mimo że upłynęło już trochę czasu od jego śmierci, opowiadają o nim jak o kimś bardzo bliskim, żyjącym wręcz, ale nie do tego stopnia, żeby za nim nie tęsknić. Mówią o tej tęsknocie, mówią o tym braku, który został po nim.